Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi nogi umyć? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i gdy znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem. I dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam Was wszystkich, kochani dzieci, rodziców, Was ukochani w Chrystusie, siostry i bracia. Oto minął czas Wielkiego Postu i rozpoczęły się te dni, na które czekaliśmy właśnie przez te wszystkie czterdzieści dni. Pascha. Czym jest Pascha? Bo tak naprawdę to jest słowo klucz. Pascha oznacza przejście. Jak słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, przejście z niewoli do wolności. Opowiada to Księga Wyjścia o tym, jak Pan Bóg wysłał Mojżesza, aby wyprowadził lud z niewoli egipskiej. Jak cudowne znaki towarzyszyły temu przejściu. Dziesięć plag egipskich, później przejście przez Morze Czerwone, ale później pojawia się brak wiary i zniechęcenie. Kiedy wysłano poselstwo, zobaczyli kraj, do którego Bóg ich zaprasza. Kiedy dowiedzieli się, że mają ten kraj zdobyć, przestało im się to podobać. Już nie chcieli. Zaczęli wymyślać sobie różne historie, żeby jeden drugiego zniechęcił. I trzeba powiedzieć sobie, kochani, że to, to też jest takie działanie Bożego przeciwnika, czyli szatana, który tak potrafi mieszać w ludzkich sercach. I to nie dlatego przez czterdzieści lat musieli Izraelici przechodzić przez pustynię, aby wreszcie dotarli do Ziemi Świętej, do Ziemi Obiecanej, ale po to, żeby wymarło całe pokolenie, żeby, żeby zmieniła się mentalność człowieka.
Ale tamto przejście to było tylko, to był tylko obraz tego prawdziwego przejścia i prawdziwego wyzwolenia. To wyzwolenie przynosi nam Jezus Chrystus. Przez swoją miłość do każdego z nas, przez swoją wierność Ojcu, przez zaufanie, że tak trzeba, Jezus wyzwala nas z niewoli śmierci do życia wiecznego. To jest to prawdziwe przejście, które się dokonało już też i w nas, bo bardzo często różni ojcowie Kościoła porównywali chrzest właśnie do takiego przejścia przez Morze Czerwone. Nie da się pewnych rzeczy cofnąć. To się już dokonało, to się wydarzyło. Ale tak naprawdę cały czas Pan Bóg szanuje naszą wolność. I diabeł tą właśnie naszą wolność nieustannie wykorzystuje w tym celu, abyśmy nie chcieli Pana Boga posłuchać i byśmy nie dotarli tam, gdzie On chce nas kiedyś doprowadzić. Żeby mieć siłę walczyć o to niebo, do którego jesteśmy powołani, potrzeba nam siły. I tak jak Izraelici otrzymali od Pana Boga mannę na pustyni, aby mogli przeżyć, tak samo i Jezus właśnie Wielki Czwartek, kiedy razem ze swoimi uczniami świętowali Paschę, dzień wcześniej niż wszyscy inni, ze względu na to, że właśnie już w normalnym terminie to miała zacząć się ta prawdziwa Pascha. Więc kiedy Jezus spożywa tą Paschę z uczniami, wziął chleb, połamał go i dawał im, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich z winem, to też był taki rytuał właśnie tej przeżywania przez Żydów Paschy, i powiedział: to jest moja krew przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. I to właśnie wtedy, kochani, otrzymaliśmy najwspanialszy prezent. Jezus daje nam siebie, swoje ciało i krew na pokarm. Zrozumie to tylko ten, kto wsłuchuje się w słowa Jezusa, kto pamięta, co On powiedział. Jeżeli nie będziecie spożywali ciała i krwi Syna Człowieczego, nie będziecie mieli życia w sobie. Ale jeżeli będziecie je spożywać, to to życie w was będzie. I każdy, kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ten ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. A zatem, siostro i bracie, mamy tą perspektywę od samego Jezusa, który chce, abyśmy poszli za Nim i dotarli do celu.
Żeby to nam się udało, mamy ten pokarm, który dał nam właśnie w czasie ostatniej wieczerzy. Ale nie tylko to nam dał, ale dał nam też przykład, by pokazać, na ile musi się zmienić nasza mentalność. Byśmy nie byli jak ci Izraelici, którzy, którzy musieli wymrzeć, żeby w następnym dopiero pokoleniu mogła się zmienić mentalność. Ale po to, abyśmy każdy, abyśmy mogli podjąć właściwą decyzję i Mu zaufać. Dzisiaj rano, kiedy byliśmy w Koszalińskiej Katedrze na mszy Krzyżma, ksiądz biskup Zieliński, który żegna się jednocześnie z naszą diecezją, kiedy mówił kazanie właśnie dotyczące kapłaństwa, bo to właśnie ten dzisiejszy dzień to jest dzień ustanowienia kapłaństwa, więc i też rano odnawialiśmy swoje przyrzeczenia kapłańskie. Między innymi powiedział takie słowa, które tak mocno mi w uszach się gdzieś zabrzmiały, przypomniały pewną prawdę, którą przecież każdy z nas zna. Każdy z nas. Która pokazuje nam, co tak naprawdę dla nas jest ważne. I powiedział takie słowa: cóż z tego człowiekowi, chociażby cały świat zyskał, a na swej duszy poniósł szkodę. Słowa Jezusa. Dzisiaj widzimy, ludzie też biegają, a czy może inaczej, nie ludzie, my, ja też, każdy z nas, tacy jesteśmy. Chcemy lepszego życia i mamy do tego prawo, o czym też przypomniał ostatnio w czasie bierzmowania biskup Krzysztof Zadarko, który tutaj u nas był. Mamy prawo do dobrego życia, łatwiejszego życia, ale pytanie, czy to nam nie przysłania tego, co najważniejsze, perspektywy nieba. Bo my tutaj na ziemi, kochani, jesteśmy tylko pielgrzymami. My nie jesteśmy stąd. Jesteśmy w drodze, tak jak Izraelici. Przemierzamy każdego dnia na nowo konkretny jakiś tam szlak, konkretną jego część i zmierzamy w stronę nieba. I kiedyś ta droga nasza się zakończy. Pytanie tylko, czy my wytrwamy do końca. Bo przecież pojawia się znowu to pytanie. Cóż za korzyść dla człowieka, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł. I tu przypomina mi się też początek Wielkiego Postu, pierwsza niedziela Wielkiego Postu, kuszenie Jezusa i tak między innymi właśnie tym szatan Jezusa kusił. Pokazał mu wszystkie bogactwa świata, ich przepych, te wszystkie królestwa. Mówi, oddaj mi pokłon, a to wszystko będzie twoje.
I wiecie co, kochani? Że coraz więcej ludzi daje się na to nabrać. Także coraz więcej ludzi daje się na to nabrać. Łatwe życie, przyjemne, bez zobowiązań, nic nie, nie, nieważne. Ja jestem najważniejszy, wszystko musi być dla mnie, żeby było fajnie, dla mnie, żebym się poczuł coś w sobie, żeby było tak, tak przyjemnie, bo mam ochotę teraz na to, bo mam ochotę na to. I zobaczcie, jak wygląda to nasze życie. Przyjrzyjcie się temu. Czy czasami gdzieś w tym wszystkim nie tracimy swojej duszy? Kwestia religii, wypisywanie z religii. Dzisiaj biskup też o tym mówił. To jest, kochani, właśnie takie świadectwo tego, co tak naprawdę dla nas jest ważne. Nikt nikomu nie broni być szczęśliwym. Ale pytanie, czy szukając siebie znajdziemy szczęście? Bo właśnie na tym diabeł nas łapie, że my chcemy być szczęśliwi i on tak nam pięknie opowiada. Bardzo pięknie. A będziesz miał to, a będzie wspaniale, ale tego ci potrzeba, a jesteś tego warta, a to jest dla ciebie specjalnie, to ty decydujesz. I my tak słuchamy, mówimy, mówcie mi jeszcze, nie? Mówcie mi jeszcze, jak to, jak to jak się fajnie z tego słucha, jaki to ja jestem ważny czy ważna. Ale diabeł nie robi tego po to, żeby nam pomóc, albo rzeczywiście, żeby nas szanował. On nas wcale nie szanuje, ale nas podpuszcza. I co z tego, że masz wiele, jeżeli na swej duszy ponosisz szkodę? Co dasz Panu Bogu w zamian za swoją duszę? Dlatego, siostro, bracie, pamiętaj, jesteś w drodze i Jezus chce, abyś dotarł do celu, abyś dotarła tam, gdzie On dla ciebie przygotował wspaniały pałac i karmi cię nieustannie, masz szansę, masz możliwość. Pytanie, czy z tego korzystasz? Przy kapłaństwie jest jeszcze kolejny sakrament, jakim jest spowiedź święta, aby uwolnić swoje serce od tego, co mi nie wyszło, od swoich błędów, od swoich głupich wyborów, których dokonujemy, od swoich pomyłek. Kiedy zorientuję się, że, że to właśnie moje decyzje ranią moich bliskich, bo wreszcie oczy mi się otworzą, że wreszcie zaczynam to dostrzegać, to mogę przyjść i powiedzieć: Panie Jezu, przepraszam. Ja teraz widzę, popełniłem błąd, żałuję. A wiecie, co On powie? A ja ci to wybaczam. Idź i nie grzesz więcej, zacznij od nowa. Takiego mamy Boga, bo On to wziął na siebie. I nam pokazał, czym jest prawdziwa miłość. Nikt nie ma większej miłości niż ten, kto swoje życie oddaje za przyjaciół.
I właśnie dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, co zrobił Jezus. Być może nie rozumiemy tego gestu, kiedy Jezus wstał od stołu, zdjął z siebie szatę, przewiązał się prześcieradłem, wziął miskę, wziął dzbanek z wodą i umył uczniom nogi. To była praca niewolnika. To było coś niewyobrażalnego, dlatego takie oburzenie świętego Piotra, który mówi: nie, Panie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Ty jesteś Panem, tobie się to należy. Ale Pan Jezus nam pokazuje, co to znaczy być wielkim w oczach Bożych, co to znaczy kochać. Pamiętacie tą scenę, kiedy idą, Jezus idzie ze swoimi uczniami, a ci się zaczynają kłócić, kto z nich jest ważniejszy. A kiedy ich pyta, o co tak żeście się spierali w drodze, to oni tak udają, że, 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 że nic takiego nie było. Wielcy narodów dają odczuć swoją władzę. Nie znajdziesz szczęścia w tym, że będziesz panować nad innymi, bo władza to odpowiedzialność. Ogromna odpowiedzialność. I zrozumie to tylko ten, który, który kocha. Wtedy widzi, że jest odpowiedzialny. Dlatego nie jest to proste, ale nie jest niemożliwe. Dzięki Jezusowi i my możemy tak patrzeć na siebie. Bo kochać to znaczy służyć. Każdego dnia na nowo, ale żeby to wyszło, żeby nam się to udało, jest kolejne polecenie, które mówi do nas Jezus, Jego nauka. Kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. Pierwszy element, zaprzeć się siebie. Dopóki szukam siebie i myślę tylko o sobie, to nie da rady nieść krzyża. Ale kiedy wreszcie przestanę się nad sobą użalać, zacznę dostrzegać, że nie jestem sam. Zacznę widzieć dalej niż czubek swojego nosa i wtedy jestem w stanie dźwigać swój krzyż. Czyli te swoje codzienne obowiązki, to codzienne wstawanie rano, to codzienne przygotowywanie posiłków najbliższym, pójście do pracy, sprzątanie, ciężka praca na działce, w domu, w polu, w pracy. Potem to, że usiądę z dziećmi, zobaczę, co tam w szkole było, pomogę trochę zrozumieć pewne trudniejsze zadania z matematyki, poprawię błędy z, na języka, z języka polskiego. I jeszcze mam czas na to, żeby zrobić wiele innych rzeczy. I nie narzekam, że ja muszę to robić, bo ja kocham. A dopóki kocham, to mnie nie męczy. To nam pokazuje Jezus, kiedy wziął krzyż i ten krzyż do niego się przytulił i go niósł. Choć był strasznie ciężki, także Jezus upada, ale powstaje.
On nas tak umiłował i pokazuje, że to jest droga, która prowadzi do nieba. Bo to życie kiedyś się skończy, czy tego chcemy, czy nie. I kiedyś każdy z nas będzie musiał się z tego życia rozliczyć. Jeżeli więc teraz powiemy Panu Bogu tak i będziemy walczyć o to niebo, to nieważne, że do końca, że, że coś, ciągle coś będzie coś nie tak, że nie zawsze będziemy idealni, bo Pan Bóg nie żąda od nas ideałów, ale wytrwałości. I jeżeli będzie widział, że nam zależało, że się staraliśmy, że walczyliśmy każdego dnia na nowo tak, jak umieliśmy, że przychodziliśmy tutaj, żeby się karmić Jego ciałem w czasie Eucharystii, kiedy korzystaliśmy z sakramentu pojednania, żeby oczyścić swoje serce i nie być przygniecionym przez grzech, aby umieć widzieć dalej znowu niż czubek swojego nosa, umieć widzieć swoich bliskich jako swój skarb, a nie być takim pogiętym, przygniecionym przez grzech, który ciągle się nad sobą użala, jak mu ciężko. I kiedy będzie widział, że tak się staraliśmy, to się nie musimy martwić, co się z nami stanie. Ale usłyszymy, wejdź do radości Twojego Pana i Pan Bóg uzupełni to, co nam brakuje. Ale decyzję trzeba podjąć teraz. Nie kiedyś, ale teraz. Czy ja rzeczywiście kocham Pana Boga? Czy ja Mu rzeczywiście ufam? Czy ja słucham tego, co do mnie mówi i staram się to wprowadzić w czyn? Czy może tylko pewne rzeczy robię dla świętego spokoju albo z tradycji, albo może w ogóle mi się nic nie chce, bo przecież tak pięknie na dworze, może by nad morze sobie pojechać, po co jeszcze do kościoła iść? To są, kochani, pytania, które ciągle gdzieś sobie stawiamy. I w zależności od tego, co się dzieje w naszym sercu, taką będziemy dawać odpowiedź i takie będzie konsekwencja tych odpowiedzi. Pan Bóg nikomu się do serca nie włamuje, nikogo na siłę do, za uszy też do nieba nie będzie ciągnął, ale daje nam siebie, żeby nam pokazać, jak nas ukochał. I jeżeli wykorzystamy tę szansę, to kiedyś niebo będzie naszym domem. I pomagajmy sobie w tej drodze, modląc się za siebie, wspierając się nieustannie, tak żeby nikogo z nas kiedyś w niebie nie zabrakło. Amen.